Dzień dobry. Chciałabym się podzielić moimi ulubionymi aplikacjami, których używam ciągle lub używałam cały czas w trakcie nauczania zdalnego. Zacznę może od aplikacji, które znajdują się na pulpicie mojego komputera. I są tutaj aplikacje służące do normalnie w pracy w szkole do tablicy interaktywnej. Jednakże uważam to za bardzo istotne, żeby podczas lekcji zdalnej udostępniać uczniom to, o czym mówimy, czyli te aplikacje, które tutaj się znajdują tu oraz poniżej, gdzie mamy widok książki oraz zadanie interaktywne, udostępniam uczniom w czasie lekcji oraz pokazuję tam odpowiedzi, po to, żeby uczniowie nie siedzieli, nie słuchali mnie tylko i wyłącznie, ale po to, żeby wszystko mieli od razu podane na ekranie. Także te aplikacje do tablicy interaktywnej są dla mnie bardzo ważne. Kolejną rzeczą, z którą pracuję cały czas, to Microsoft Teams. Jeśli chodzi o Teamsy, nie wybrałam ich sama. W tym wypadku wybrała pakiet Microsoftu Szkoła, dlatego pracujemy z Teamsami. Jeśli mam być szczera, mam z nimi bardzo różne doświadczenia, ale dajemy radę. Kolejną rzeczą, której używam ciągle, jest OneNote. Jeśli chodzi o OneNote, postaram się nagrać na ten temat dłuższy filmik, ale bardzo polecam używanie OneNote'a, szczególnie jeśli pracujemy właśnie na programach Microsoftu, na Teamsach. Dlatego, że OneNote świetnie się nam z tymi Teamsami łączy i jest to taki, może to być taki zeszyt ucznia oraz nauczyciela, gdzie znajdują się lekcje z całego roku. Ja zaczęłam pracować od września, tutaj od września mamy już wszystkie lekcje. Cały czas przez całe nauczanie zdalne oraz wcześniej. Znajdują się tutaj opisy wszystkich lekcji, to co robiliśmy. Ja wiem, że część z Państwa przygotowuje prezentację, jednak mi osobiście dużo łatwiej jest przygotować zadanie właśnie w OneNote, czyli przygotowuję całą lekcję w OneNote, opis całej lekcji. A co więcej to to, że możemy pracować tutaj z uczniami wspólnie. Mamy część, gdzie uczniowie mogą pracować wspólnie i mamy też części samych uczniów, gdzie uczniowie mogą mieć swoje notatki, gdzie wrzucają prace domowe.
Kolejną rzeczą, którą tutaj znajdziemy na moim pulpicie, to jest program DroidCam, który umożliwia nam zrobienie kamery z naszego telefonu komórkowego. Czyli jeśli mamy taką sytuację, że mamy komputer stacjonarny, nie mamy kamery, nie chcemy jej kupować, albo kamera w naszym laptopie jest bardzo słabej jakości, albo na przykład coś się nam zepsuło, a mamy telefon komórkowy, smartfon, może być nawet stary, świetnie podziała nam to jako kamera. Chodzi o to, że musimy mieć zainstalowaną aplikację DroidCam zarówno na telefonie, jak i na komputerze. Uruchamiamy tą aplikację i na telefonie, i na komputerze. Tutaj od razu nam się pojawia IP urządzenia. Klikamy Start i wtedy nasz telefon będzie działał jako kamera. Kolejną aplikacją, a to jest ta, której używam w tym momencie do nagrywania filmów. Jest to aplikacja Screencast-O-Matic, skrót do której mam na pulpicie. Ona otwiera się nam zawsze otwiera się nam zawsze w przeglądarce i dzięki niej mogę nagrywać zarówno ekran, jak i kamerę. Czyli gdybym chciała, mogłabym nagrywać również siebie. Wtedy umieściłabym siebie gdzieś w rogu w zależności. Kolejną aplikacją, której używałam do nagrywania filmików, było Loom. Jest to strona loom.com. Strona wygląda bardzo ładnie, estetycznie. Mamy dodatki do filmików, mamy możliwość takiej bardzo prostej edycji, jednak jest bardzo mały problem, jeśli o to chodzi. Kiedy nagrywamy filmiki z tej strony, filmiki zanim się przekonwertują i zapiszą nam na komputer, mogą nam zniknąć. Wielokrotnie zdarzało mi się, że w momencie, kiedy na chwilę traciłam internet, cały nagrany filmik, czyli cała moja praca szła na marne i filmik ginął. Dlatego właśnie używam teraz tego programu, czyli Screencast-O-Matic. A kolejną rzeczą, której używam ciągle i namiętnie, to są dwie strony. To jest Kahoot oraz Quizizz. Kahoot i Quizizz są do siebie bardzo podobne. To, co wolę w Quizizzie, to to, że uczeń nie musi mieć dwóch urządzeń. Czyli W Kahoocie sprawa wygląda w ten sposób, że uczeń musi patrzeć na komputerze, ma na komputerze pytania, a odpowiada używając telefonu. Co może być problemem, bo wielu moich uczniów nie ma dwóch urządzeń, na których może pracować jednocześnie. Problem ten rozwiązuje Quizizz, ponieważ w Quizizzie uczeń od razu ma pytania na tym urządzeniu, na którym pracuje i wystarczy mu właśnie tylko to jedno urządzenie. Kolejną aplikacją, której używałam ciągle w tamtym roku szkolnym, jednak zaprzestałam używania, jest Padlet. Padletu używałam jako takiego miejsca, gdzie publikowałam dla uczniów wszystkie treści. Zaczęłam publikować w marcu, czyli w momencie, kiedy mieliśmy już zacząć to takie poważne nauczanie zdalne i skończyłam na końcu czerwca. Każdy dzień, każda kolumna, wybrałam to w ten sposób, że każda kolumna to oddzielna lekcja i w każdej kolumnie byłam w stanie opublikować wszystko, co było uczniom potrzebne podczas lekcji. Można tu było wrzucić lekcje, które nagrałam wcześniej, które umieszczałam na YouTubie, ale również można było nagrywać króciutkie filmy tutaj bezpośrednio na tablecie, krótkie nagrania, komendy, wrzucać linki do innych filmów, wrzucać PDF-y, karty pracy, zdjęcia, tak naprawdę wszystko. Także każda kolumna stanowiła jedną oddzielną lekcję i uczniowie z danej klasy mieli właśnie dostęp. Mogli też komentować, z tym, że w pierwszej klasie chyba akurat tutaj nie byli, to była klasa pierwsza, akurat w pierwszej klasie nie byli specjalnie chętni do tego. Kolejną rzeczą, którą używam bardzo często, jest to WordWall. WordWall jest to strona z wieloma zadaniami interaktywnymi. Bardzo fajne jest to, że możemy tworzyć swoje zadania. Niestety w wersji płatnej tworzymy tylko 5 zadań. Za to, jeśli chcemy, możemy wyszukać bardzo, bardzo wiele różnych zadań i tak naprawdę mamy tutaj wszystko, czego szukamy. Na przykład, jeśli wpiszę strona bierna, pojawia nam się wiele zadań właśnie ze strony biernej. Wystarczy, że wejdę w to zadanie Mogę sprawdzić, jak ono wygląda. Mogę je udostępnić moim uczniom, mogę je zadać. Udostępniam wtedy link do tego zadania, nie chcę go zadawać. A w moich wynikach mam zadanie i wyniki wszystkich uczniów. Nie będę może pokazywać wszystkich, ale widzimy tutaj, jakie uczniowie wyniki osiągnęli, ile czasu pracowali nad zadaniem, kiedy je zrobili i tak dalej. Bardzo, ale to bardzo lubię tą stronę. Tutaj jeszcze nie mówiłam, że jeśli chodzi o Kahoota i Quizizza, ta opcja również występuje, czyli mogę zadać zadania później i później te zadania sprawdzić. Kolejną stroną to są Learning Apps. Na Learning Apps mam stworzone klasy, już bodajże trzeci rok. Do moich klas publikuję zadania i też później mogę sprawdzić tutaj w działaniach, które zadania uczniowie wykonali. Kolejną stroną, której używam też cały czas, to jest Instaling. Moi uczniowie w klasach 6-8 pracują z Instalingiem. Umowa jest taka, że pracują, może inaczej, pracują przez cały miesiąc i dostają ocenę za miesiąc pracy. Na przykład, żeby dostać piątkę, muszą zrobić 20 instalingów, czyli 20 takich, no nie tyle zadań, ale sesji instalingu. Mam tutaj też stworzone klasy. Jeśli wejdę do klasy, mogę im zrobić kartkówki, dodać różne ćwiczenia, jak również w raportach widzę dokładnie, ile czasu pracowali, ile sesji zrobili i kiedy. I to są chyba wszystkie aplikacje, których używam najczęściej. Oczywiście jest ich więcej, używam więcej aplikacji, ale to są akurat takie, które są moimi ulubionymi i korzystam z nich właściwie na każdej lekcji. Postaram się później nagrać również filmiki z wytłumaczeniem działania niektórych z tych aplikacji.